Kim jest Mark Danielewski? To pytanie staje się kluczowe dla zrozumienia współczesnej literatury amerykańskiej, zwłaszcza kiedy spojrzymy na jego wybitne osiągnięcia w dziedzinie pisarstwa. Danielewski wyróżnia się na tle innych autorów, przyciągając uwagę zarówno czytelników, jak i krytyków literackich swoimi innowacyjnymi pomysłami. Jego twórczość nie może być bowiem zamknięta w proste schematy. Z jednej strony łączy elementy klasycznej literatury pięknej, z drugiej zaś eksploruje nowe formy narracji i graficzne eksperymenty. Międzynarodową sławę przyniosła mu powieść „Dom z liści”, która błyskawicznie zdobyła status kultowego dzieła. Książka ta, złożona z wielu warstw narracyjnych i różnorodnych form graficznych, skupiła na sobie uwagę także tych, którzy wcześniej nie mieli styczności z literackim eksperymentem. „Dom z liści” stał się porównywany do wybitnych twórców, takich jak Jorge Luis Borges, Władimir Nabokov czy Thomas Pynchon, którzy na trwałe wpisali się w kanon literatury. Mark Danielewski urodził się w Nowym Jorku, ale nie ma wątpliwości, że jego polskie korzenie mają duże znaczenie dla jego twórczości. Jego ojciec, Tad Danielewski, był polskim reżyserem filmowym, który emigrował do Stanów Zjednoczonych. Urodził się w 21 roku stulecia XX, a jego podróż na zachód związana była z turbulentnymi wydarzeniami tamtych czasów. W Stanach Zjednoczonych związał się z przemysłem filmowym oraz telewizyjnym, pracując w Hollywood. Z kolei matka Marka, Priscilla Decatur Mehould, była utalentowaną amerykańską śpiewaczką operową. Wpływ artystycznego dziedzictwa oraz różnorodnych kulturowych korzeni znacząco odcisnął się na stylu pisarskim Marka, który od początku eksplorował tematykę wielokulturowości oraz umiejętność zintegrowania różnych mediów artystycznych. Co ciekawe, jego siostra, znana pod pseudonimem Poe, posiada również uznanie jako wokalistka rockowa, co sprawia, że rodzina Danielewskich jest głęboko zakorzeniona w sztuce. Mark Z. Danielewski studiował literaturę angielską na Uniwersytecie Yale, a następnie kontynuował edukację w renomowanej USC School of Cinematic Arts. Jego doświadczenie w filmie jako montażysta niewątpliwie wpłynęło na jego unikalne podejście do narracji literackiej, co znajduje odzwierciedlenie w jego różnorodnych projektach. Ogromnie ekscytujące jest to, że jego twórczość nie ogranicza się tylko do jednego medium. Oprócz Domu z liści stworzył również powieść Only Revolutions, która była nominowana do nagrody National Book Award. Ta książka charakteryzuje się podwójną nar i awangardowym układem graficznym. Danielewski jest też autorem ambitnego cyklu The Familiar, który pierwotnie zakładał, że będzie składał się z nawet 27 tomów. Choć wydanie zostało zakończone na piątej części, to nadal pozostaje przykładem jego nieustannej pasji do eksploracji nowych form literackich. Ciekawe jest to, że wiele osób było świadkami tego, jak Danielewski zrewolucjonizował literacką scenę, wprowadzając głębsze zrozumienie interakcji między tekstem a jego formą.
Jego twórczość nie tylko angażuje czytelników, ale wprowadza ich w swoisty świat, w którym język i forma łączą się w jednym, spójnym obrazie. Wydaje się, że Mark Danielewski to autor, którego prace będą inspirować kolejne pokolenia twórców. Czy masz temat, który chciałbyś, abyśmy zgłębili lub inny ciekawy wątek do rozmowy? Daj znać, a postaramy się dostarczyć interesujące informacje.